No dzień dobry, witam Was serdecznie, dzięki, że wpadliście na mój kanał. Obok mnie projektor. Projektor chińskiej marki XGODY albo XGODY, jak kto woli. Marka jest mi znana, jakiś czas temu testowałem już ich projektor, to jest drugi. Nazywa się, albo to jest model Sail 2. Co wyróżnia ten projektor? Słuchajcie, on kosztuje poniżej 200 euro, tak. A ma tutaj wbudowany, zainstalowany w zasadzie Android 11, który jest aktualizowany, a to oznacza ni mniej, ni więcej, że nie musicie już do takiego projektora podłączać Apple TV czy Chromecasta, bo on po prostu ma wszystko. No właśnie, jakiej jakości wyświetla obraz, jakiej rozdzielczości, jak duży jest ten obraz i w końcu jak sobie radzi taki mały projektor w jasnych pomieszczeniach albo po prostu w ciągu dnia. O tym wszystkim opowiem Wam już za chwilę. Serdecznie zapraszam. Jednak zanim pokażę Wam, jakiej jakości obraz wyświetla, jak on jest duży, jak sobie radzi w jasnych pomieszczeniach, to zacznijmy od tego, co jest w pudełku. Oczywiście jest ten projektor, jest przewód zasilający, strasznie krótki. Strasznie krótki. Ja tutaj musiałem podłączyć się do przedłużacza, bo w żaden sposób nie byłem w stanie sięgnąć do jakiegoś gniazdka, a jak widzicie, ściana jest za mną, tam są gniazdka prądowe, no to jest za krótki, po prostu jest za krótki. No trudno. Słuchajcie, oprócz tego mamy przewody, mamy kabel HDMI tutaj. Nie wiem, czy to jest ten szybki HDMI, czy nie. Tego producent nie podaje. Mamy tego typu przewodziki, audio, wideo i mamy pilota. No i pilot, tutaj warto na niego zwrócić uwagę, bo pilot działa po Bluetoothie. Tak, a więc jest to zdecydowanie lepsze rozwiązanie, bo zasięg tego pilota względem tego urządzenia, czyli tego projektora, Jest zdecydowanie większy niż w przypadku tradycyjnego rozwiązania. Natomiast co jest istotne, ja kiedy go włączyłem pierwszy raz, rzuciłem obraz na ścianę, był nieostry i w żaden sposób przyciskami funkcyjnymi, które się tutaj znajdują u góry na obudowie, no nie byłem w stanie zmienić ostrości, wyostrzyć po prostu. I do tej pory tego nie potrafię. Nie wiem, czy ja coś źle robię, czy po prostu tej funkcji, tej opcji tutaj nie ma, jeżeli chodzi o te przyciski. Natomiast jest na pilocie z tej strony i działa naprawdę bardzo dobrze, szybko, sprawnie. Obraz jest naprawdę ostry. To absolutnie. Jeżeli chodzi o rozdzielczość Full HD, wspiera oczywiście 4K, ale musicie się nastawić, kupując taki projektor poniżej 200 euro, że no to jednak przede wszystkim będzie Full HD, a nie żadne 4K, o Dolby Vision, Dolby Atmos to już absolutnie zapomnijcie. Jeżeli chodzi o obudowę, no plastik. Plastik fantastic, ale nie ma się czego czepiać, ten plastik wygląda naprawdę porządnie. Tutaj mamy zaślepkę. O, widzicie, ona tak wygląda. Pierwszy raz miałem też problem, żeby ją wyciągnąć stąd. Okej, no taka jest minimalistyczna, bym powiedział. Zresztą sam ten projektor nie jest wcale duży. Widzicie, ta bryła nie jest duża. Ja uważam to za zaletę akurat, bo kiedy będę w najbliższe wakacje gdzieś wyjeżdżał z całą rodziną, no to chętnie ten projektor zabiorę ze sobą. W przypadku jakichś deszczowych dni dzieciaki sobie pooglądają na obojętnie jakiej ścianie, jakiego koloru ścianie, jakieś filmy. To jest zawsze coś. I chodzi o to, że nie zajmuje dużo miejsca, czy to w bagażu podręcznym, czy w samochodzie. Tutaj mamy tę wysuwaną rączkę, widzicie, nóżkę, przepraszam, którą regulujecie kąt ustawienia tego projektora. To się może oczywiście przydać. Natomiast na górze mamy przyciski nawigacyjne do obsługi tego projektora, w zasadzie Androida 11, który się tutaj znajduje. Kółeczka, czyli mamy strzałki prawo, lewo, góra, dół, jest OK. Tu mamy strzałkę do góry, włączanie, wyłączanie, tu mamy cofanie, a tutaj mamy wyświetlane menu. Natomiast tył gniazda. Gniazdo mamy tak, USB, a więc możecie sobie tutaj bez żadnego problemu podłączyć po USB pendrive'a z nagranymi już gdzieś jak wcześniej filmami, HDMI. Możecie oczywiście podłączyć Apple TV, jeżeli będziecie chcieli, AV, gniazdo. Mamy gniazdo słuchawkowe i mamy też gniazdo na kartę pamięci TF, bo oczywiście na karcie pamięci też możecie sobie coś nagrać, wrzucić tutaj i odtwarzać obraz, rzucać na ścianę. Oczywiście z tym projektorem możecie podłączyć smartfony na przykład przez Miracast, Google Cast czy Apple Air. Działa to bardzo dobrze, chociaż wiecie, że Apple ogranicza możliwość wyświetlania jakichkolwiek filmów z Apple TV, z telefonu przynajmniej, przez zewnętrzne źródło, prawa autorskie itp. itd. Projektor łączy się z siecią Wi-Fi, no i ma wbudowane głośniki. Powiem Wam szczerze, że te głośniki naprawdę działają bardzo dobrze. Nie musicie do niego podłączać zewnętrznych głośników.
Możecie oczywiście po Bluetoothie także, jeżeli będziecie chcieli, macie jakiś ulubiony swój głośnik i uważacie, że on gra najlepiej na świecie i to jest wasze jakieś cacuszko wychuchane, podłączycie do tego projektora, z tym nie ma problemu. Aczkolwiek warto zaznaczyć, że jakość dźwięku, którą oferuje ten projektor XGODY Sail 2, jest naprawdę na poziomie i nie wszystko elegancko słychać. Oczywiście, jeżeli nie chcecie, żeby ten dźwięk dochodził do Was gdzieś tutaj z boku, jeżeli siedzicie obok projektora, tylko z przodu, no to warto rzeczywiście ten głośnik jakiś tam sobie postawić pod ścianą, dajmy na to, gdzie oglądacie, gdzie będziecie rzucać ten obraz. No dobrze, a jakiej jakości obraz, jakiej wielkości też obraz jest w stanie wyświetlić ten projektor? Powiem Wam tak, jest lepiej niż w przypadku poprzedniego XGODY, który miałem okazję testować, chociaż jasność tutaj się nie zmieniła. Mamy do dyspozycji no chyba zaledwie 500 ANSI lumenów, a więc to nie jest dużo, chociaż to jest tyle samo, co oferuje kultowy projektor Samsunga, ten malutki taki, wiecie, o którym mówię. The Freestyle on się nazywa, a więc jeżeli chodzi o jasność, standard w tej cenie poniżej 200 euro. W ciągu dnia obraz no, jest słaby, po prostu no, niewiele widać, w jasnym pomieszczeniu także niewiele widać, ale wystarczy, że zaczyna się robić troszeczkę ciemniej i już naprawdę spokojnie możecie obejrzeć jakiś film dzięki temu projektorowi, a kiedy jest już naprawdę ciemno, to obraz jest świetnej jakości. Jak widzicie, jest tutaj Apple TV, można to włączyć, nie ma żadnego problemu, natomiast nie ma dźwięku i nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje. Mamy to natywne 1080p, wspiera 4K, kolory są naprawdę bardzo dobre, kontrast jest naprawdę bardzo dobry, trapez jest automatycznie ustawiany, możecie go włączać albo wyłączać, oczywiście to automatyczne ustawienie, możecie sobie sami ten trapez ustawić. Jeżeli chodzi o ostrość, ostrość nie jest automatycznie ustawiana, no niestety, ale na szczególną uwagę zasługuje jednak tutaj ten Android, bo nie musicie się cholera pieprzyć, za przeproszeniem, z jakimiś innymi zewnętrznymi urządzeniami, tylko po prostu korzystacie z tego systemu, który jest tutaj zainstalowany i macie wszystko w nosie, bo jest Disney Plus, jest Disney Plus, jest oczywiście Netflix, jest Prime, jest HBO Max. Generalnie nie musicie się niczym przejmować. Najważniejsze jest też to, że macie dostęp do aktualizacji, a Android 11 w przypadku tego urządzenia wspiera aż 8000 różnego rodzaju aplikacji. Możecie sobie też grać oczywiście w jakieś proste gry, tylko musicie ściągnąć odpowiednie aplikacje. Współpracuję z asystentami głosowymi, z Google Assist, Amazon Alexa bez najmniejszego problemu. Tym projektorem możecie także sterować za pomocą komend głosowych.
Słuchajcie, no czegóż więcej chcieć? Z pewnością ja zabiorę ten projektor na wakacje, bo jego wymiary, jego rozmiar jest po prostu no, taki nieszczególnie duży. Zapakuję go do walizki, zapakuję bez najmniejszego problemu do samochodu i tak jak Wam wcześniej mówiłem, na wakacjach szczególnie może się przydać. Gdzieś może ze znajomymi zrobimy jakiegoś grilla, może ekran wezmę, a może będę wyświetlał na ścianie jakiegoś domu. W mieszkaniu tutaj sprawdza się idealnie i moje córki naprawdę bardzo sobie cenią to, że mają możliwość oglądania ulubionych filmów na bardzo, ale to bardzo dużym ekranie. Bo my w domu mamy telewizor 55 cali. W dzisiejszych czasach to zaledwie 55 cali, a ten projektor, jeżeli chodzi o rozmiar ekranu, oferuje dużo, dużo więcej. Oczywiście nie oferuje takiej jakości, jasności, jak oferują telewizory, zwłaszcza OLED, ale to nie ma co porównywać, prawda? Tutaj mówimy o sprzęcie poniżej 200 euro. Powiem tak, szczerze polecam, jeżeli szukacie taniego, dobrego projektora z Androidem 11, z aktualizacjami, to to jest naprawdę dobry, dobry sprzęt. Naprawdę dobry sprzęt, nie wydajecie dużo kasy, a macie projektor. <laughs> No, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!